Zdenerwowanie mija, a wściekłość ustaje. Nikt nie wróci jednak podbitemu państwu świetności, ani poległym żołnierzom życia. Nie można ufać człowiekowi, który nie ma nic do stracenia. Jeśli twój przyjaciel przyjaźni się z twoim wrogiem, oznacza to, że nie powinieneś spędzać czasu z tym przyjacielem. Wróg to przyjaciel, który za dużo o tobie wie. Atak jest tajemnicą obrony. Obrona to planowanie ataku. Nie ruszaj się, dopóki nie zobaczysz. Nie używaj swoich wojsk, chyba że można coś zyskać. Nie walcz, chyba że pozycja jest krytyczna. Nieporządek wziął się z porządku, strach z odwagi, słabość z siły. Mądry władca jest ostrożny, a wyśmienity generał ma się na baczności. Oto sposób na zapewnienie pokoju w kraju i bezpieczeństwa żołnierzy. Niech twoje plany będą ciemne i nieprzeniknione jak noc, a kiedy przyjdzie ten dzień, uderzaj jak piorun. Jeśli zignorujesz swojego wroga i siebie, z pewnością znajdziesz się w niebezpieczeństwie. Nie trzeba niszczyć wroga, wystarczy zniszczyć jego chęć do walki. Pośród chaosu jest też okazja. Zwycięscy wojownicy najpierw wygrywają, a potem idą na wojnę, podczas gdy pokonani wojownicy najpierw idą na wojnę, a potem starają się wygrać. Każde zwierzę z krwią w żyłach i rogami na głowie będzie walczyć, gdy zostanie zaatakowane. Aby poznać swojego wroga, musisz stać się swoim wrogiem. Nie ma żadnego przykładu, aby naród czerpał korzyści z przedłużającej się wojny.
Traktuj swoich ludzi tak, jak swoich ukochanych synów, a pójdą za tobą w najgłębsze doliny. Pędź szybko jak wiatr, zwarty jak drewno, uderzaj jak ogień, bądź nieruchomy jak góra. Łatwo jest kochać przyjaciela, ale czasami najtrudniejsza lekcja do nauczenia się jest kochanie wroga. Możliwości mnożą się, gdy się je wykorzystuje. Nie ma więcej niż pięć nut, ale kombinacje tych pięciu dają początek większej liczbie melodii, niż można kiedykolwiek usłyszeć. Kiedy wróg jest zrelaksowany, każ mu się trudzić. Gdy jest pełny, zagłódź go. Kto chce walczyć, najpierw musi policzyć koszty. Jeśli będziesz wystarczająco długo czekać nad rzeką, ciała twoich wrogów będą przypływać. Poznaj siebie, a wygrasz wszystkie bitwy. Sto zwycięstw w stu bitwach nie jest szczytem umiejętności. Pokonanie wroga bez walki to szczyt umiejętności. Zbuduj przeciwnikowi złoty most, przez który będzie mógł się wycofać. Bądź niezwykle subtelny, bądź niezwykle tajemniczy, aż do granic bezgłośności. W ten sposób możesz pokierować losem nieprzyjaciela. Cała tajemnica polega na zmyleniu wroga, aby nie mógł pojąć naszych prawdziwych zamiarów. Starożytni nazywali sprytnym wojownikiem tego, który nie tylko wygrywa, ale wygrywa z łatwością. Obudź go i poznaj zasady jego działania. Zmuś go do ujawnienia się, aby odkryć jego wrażliwe punkty. Musisz wierzyć w siebie.
Jeżeli umysł jest chętny, ciało może żyć bez wielu rzeczy. W ten sposób ekspert w bitwie porusza wroga, a nie jest poruszany przez niego. Wspaniałe wyniki można osiągnąć przy użyciu małych sił. Zastanów się, zanim zrobisz ruch. Jeżeli szybko, przeżyję. Jeśli wolno, jestem zgubiony, to jest śmierć. Jeśli jego siły są zjednoczone, rozdziel je. Planuj na to, co trudne, póki jest łatwe. Rób to, co wspaniałe, póki jest małe. Jeśli wyślę wszędzie posiłki, wszędzie będzie słaby. Uważaj na cukier zmieszany z trucizną. Strzeż się muchy, która usiadła na martwym wężu. Kto nie zna zła wojny, nie może docenić jej korzyści. Dlatego tak jak woda nie zachowuje stałego kształtu, tak w działaniach wojennych nie ma stałych warunków. Wygra ten, kto wie, jak radzić sobie zarówno w dobrej i złej sytuacji. Nigdy nie ufaj przyjacielowi, który milczy o twoich wadach.